Gdzie są moje okulary? A, gdzie są moje okulary? Nie! Gdzie są moje okulary? Nie! Tutaj też nie ma, tu też nie ma. A, moje okulary! Patrzę w szafie. Tu też nie ma, tu też nie ma. A, nie ma! A! Skandal do niewiary. Ktoś mi ukradł moje okulary! A! Sprawdzę. Tu też nie ma. Tu też nie ma. A! Sprawdzę tutaj. Nie ma. A! Muszę sprawdzić. Muszę tutaj ściągnąć. O, o. Nie ma. Muszę dzwonić na policję. Dzwonię sto dwanaście. jeden jeden dwa. Halo, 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 gdzie są moje okulary? Czekaj. Czuję, ale co czujesz? Nic. Muszę kończyć, pa. Pip. Muszę sprawdzić. Co? Okulary mam na nosie. Myślę, że ich nie mam. W końcu, jej! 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 W końcu! Dajcie mi subskrypcję. Będzie chyba drugi wierszyk. Dzięki!